Witajcie serdecznie, moi mili. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo szybkie danie. Oj. Podgrzewam masełko. Wiem, że to nie jest masło klarowane, powinno się na masło klarowanym, ale nie mam tutaj, więc na urlopie radzimy sobie jak umiemy. Masełko, do tego boczek taki pokrojony, bekon. Ile tego dajemy? Wszystko zależy, pokaż tutaj. Wszystko zależy, ile mamy pieczarek. Prawda? Takie duże pieczarki. Zaraz damy na full, o. I będziemy podsmażać boczek pierw. No, boczuś się przypiekł. Dajemy cebulkę. Gdybym miała czosnek, dałabym jeszcze czosnku, ale nie mam. I dajemy cebulkę i będziemy ją podsmażać. Cebulka podsmażona. Wrzucam paprykę pokrojoną w kosteczkę. I też będziemy podsmażać.
A kto czeka?
<laughs> Majunia?
Fruzia.
Tak. Papryka podpieczona. Dajemy pomidorki. Pomidorki. W tym momencie solimy. Dodajemy przyprawy, jakie lubimy. Ja dodam troszkę soli i dodaję... Yy, oj, jaki wiatr. I dodaję, słuchajcie, yy, e, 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 przyprawa do pizzy. A dlaczego? No bo to będzie w takie oszukana pizza. O, przyprawa do pizzy. Tak. I podsmażamy chwilę. Już mi się zesmażyło. Takie kupiłam wielkie pieczary. Można wydrążyć jeszcze. To wtedy są więcej do nadzienia, co nie? Bo można tak wydrążyć. No, one wtedy tak brzydziej trochę wyglądają, ale to i tak się nakłada farsz. Nakładamy farsz. O, a praktycznie możemy zrobić różne, ale mi ten farsz tak bardzo przypomina pizzę, co nie?
Mhm.
O.
Tak. Pokaż tutaj. Tak. Na to kładziemy. Mamy oliwki zielone. Oliwkę. Tak. I posypujemy żółtym serem. O. I tak robimy każdą pieczarkę. No, pieczarki nadziane to bardzo szybko i bardzo łatwo. I wkładam, patrzcie, do Cosori. Dlaczego jest tu papier? Żebym nie musiała myć. Kto nie wie, to już pokazuję. Wyciągam papier, wyrzucam. Mam czyste. Do umycia jest tylko kratka. Robimy tak, tak. Papier jest oczywiście papierem do pieczenia. I układamy sobie nasze pieczarki duże. O. Tak, nie wiem, czy mi wejdzie jeszcze jedna, czy już nie, czy to już będzie full. A wejdzie. I wsadzam do Cosori i czekamy tylko, bo nieraz się ci co pierwszy raz, co to jest Cosori? Cosori to jest to, to urządzenie. To jest frytkownica beztłuszczowa. Air fryer, tak mówią. I już wam pokazuję, dlaczego tą mam. Jedna grzałka jest na dole. Jest tutaj takie żółte, no bo ja ją cały czas używam. To nie jest to, że jest to na pokaz. I patrzcie, taka wielka grzałka jest na górze. I oczywiście jest termoobieg. Tam jest wentylator. Nie wiem, czy to widać, ale jest wentylator. O. I grzałka na dole, tak jak w piekarniku. Moje przyszykowane pieczarki wkładam sobie do Cosori. Zamykam i będę nastawiać na pięć sześć minut, jak przyjdą goście. Pieczarki w maszynie włączam i może damy na brokuły? No to w końcu jak warzywa.
Mhm.
I start. I widzimy się za sześć minut. O, patrzcie. O, zaparowało. Pyszne, pyszne, pyszne. Czekajcie, zaraz. O. Tak. Tu pokaż.
Warunki bojowe.
Warunki bojowe, ale nic nie szkodzi. Grunt, że jedzonko będzie smaczne. Bierzemy tak. Na talerzyk.
Polewamy keczupem i proszę bardzo. I do herbatki na wieczór, na urlopie. Także zapraszam i życzę wszystkim smacznego. Do zobaczenia na następnym filmiku. Pa, pa!